Last time I made reaction for Polish label and uploaded to YouTube, but it was blocked by copyright. And today I found new artist and we're gonna listen them, try to upload it. Let's go.
Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu sztuczne wzroki, bo ktoś drinka nie dopił. Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu sztuczne wzroki, bo ktoś drinka nie dopił.
Ślinią się suki, my ruchy, ruchy. Influencerki, zabrakło nauki. Patrzysz na hajsy, nie jestem głupi. Leć
I waited more serious rapper, but this song is more cheerful. I need to make one thing. Okay, I'm ready, let's go again.
Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu sztuczne wzroki, bo ktoś drinka nie dopił. Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu sztuczne wzroki, bo ktoś drinka nie dopił.
Ślinią się suki, my ruchy, ruchy. Influencerki, zabrakło nauki. Patrzysz na hajsy, nie jestem głupi. Leć do chłopaka, nie ma tu trutni. Królowe życia, mistrzynie kłótni. Lubicie lizać, my nie obłudni. I żadna z was mnie nie namówi. Dziś na kolacji mam swoich kumpli. Po to wychodzę, by wydać łupy. Mogę to latam, jest za co się upić. Złoto na szyi i z tego dumni. Ja se zarabiam, ty dajesz od kuchni. Ślinić się możesz tylko do durni, bo facet z klasą nie bierze rumpli. Ślinić się możesz tylko do durni, bo facet z klasą nie bierze rumpli.
Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu sztuczne wzroki, bo ktoś drinka nie dopił.
Ślinią się ciągle na bank, to ja w sumie to widzę w tym więcej wad. Fajnie jak robi się z braciakiem sianko, gorzej jak robi pazerny się brat. Ślinią się chłopy na dupy, a dupy się ślinią na dzianych, uderzają w kluby. Tu matki to walą się ścierwo, nie wracają na noc i dzieciak to przez to się gubi. O, lata temu kiedy o mnie nie wiedzieli nic, to mieli.
It wasn't expected that girl will <laughs> read the, the rap, and uh, he's reading good.
Ślinią się na widok koki, drinka nie dopił.
Ślinią się ciągle na bank, to ja w sumie to widzę w tym więcej wad. Fajnie jak robi się z braciakiem sianko, gorzej jak robi pazerny się brat. Ślinią się chłopy na dupy, a dupy się ślinią na dzianych, uderzają w kluby. Tu matki to walą się ścierwo, nie wracają na noc i dzieciak to przez to się gubi. O, lata temu kiedy o mnie nie wiedzieli nic, to mieli wyjebane, no a teraz proszę idź stąd. Wszyscy mnie witają na osiedlu jak wchodzę. Ciekawe czy by witali, gdyby mi nie wyszło. Mordo, to pieprzone piekło. Ślinią się wszyscy na hajs. Moja ulica to jest moje getto, a kto jest kim, no to pokaże czas. Mordo, to pieprzone piekło.
My street, my ghetto.
Ślinią się wszyscy na hajs. Moja ulica to jest moje getto, a kto jest kim, no to pokaże czas.
Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki.
Tu słyszę wzroki, bo ktoś drinka nie dopił. Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu słyszę wzroki, bo ktoś drinka nie dopił.
Like club music, but it's rap.
Wyjechałem z getta, z piskiem, tam noszą make-up. Twarze wszystkie czekają w kafejkach. Na mieliźnie news na pudelkach. Kto pociśnie, ej, bum tararara, tam fotka i nara. Tu buch na wagarach i dalej sztama. Mordo, dawaj, na mieście szama. Mordo, dawaj, już dzwoni szaman. Ty, ja nie muszę tu wpierdalać ostrych. Widziałem nieraz to to lot ostry. I nóż tu otwieram i sam się w kieszeni, a dzieciak się gubi, co tu się ceni? Moja żona to nie twoja lala. Chcesz mieć lepiej, no to się postaraj. Gra gitara, Wawa U K, Rufus, Pawko i Kara, ej.
Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu słyszę wzroki, bo ktoś drinka nie dopił. Ślinią się na widok koki, te szatańskie uroki. Patrzą tu słyszę wzroki, bo ktoś drinka nie dopił.
If I understood right, it's there's three artists which make collaboration, and I, I like it, definitely. It's uh, rap by the club music, and it was first guy, was girl, and third guy. And the part where girl is reading is was unexpected good. I like it, I like it.